Pięć, sześć, siedem i raz.
Cześć, witajcie na naszym wyzwaniu so szpagat, do którego podchodzimy razem. Tak jak już mówiłam, najważniejsza jest rozgrzewka, więc rozpoczniemy od pajacyków. Nieśmiertelne pajacyki. Zaczynamy skakać góra, dół, góra, dół. Tak jak już wspomniałam w naszym poprzednim filmie, musimy zawsze się mocno rozgrzewać, ponieważ to jest obowiązkowa część naszych ćwiczeń. Także pajacyki idealnie nam podbiją krążenie i troszeczkę rozgrzeją. Teraz zróbmy parę przysiadów. Odpowiednio zrobione przysiady to kolana, które nie wychodzą poza linię naszych stóp, wciągnięty brzuch i po jakimś czasie spróbujcie się wspiąć lekko dodatkowo na palce. To ćwiczenie, troszeczkę już Wam o nim mówiłam w naszym filmie na tropie fitnessu, ale to ćwiczenie również fajnie pracuje z naszymi stabilizatorami. Rozruszajmy całe ciało dokładnie.
Bliss. I've seen the fall of Babylon in my mind's eye. I make it all gone, deeply cresting, slunken to my knees, the signals
Nogi szeroko, kolana nad piętami, to jest bardzo ważne i znowu wspinamy się na palce. Staramy się zejść jak najniżej pupą, ale nie w tak zwanym toilet position, czyli biodra mocno wypchnięte do tyłu, tylko jak najbardziej zrównane z linią naszych kolan. I schodzimy do dołu i góra, dół, góra, na palce.
I know somewhere deep in the unseen is the key that will open up.
I teraz znany nam wszystkim doskonale skipping A ze szkoły, z W F u. Ja tego nie lubiłam, ale teraz to jest super ćwiczenie na rozgrzewkę. Możecie troszeczkę przyspieszyć tempo, jeżeli uważacie, że ja robię za wolno.
The key that will open up all eyes. Deep in the unseen.
Skipping C, to chyba był C. Zresztą, obojętnie, A, B, C, E, F, G, cokolwiek. Uderzamy piętami o pośladki, żeby rozgrzać troszeczkę mocniej nasze czworogłowe. I teraz kolejny skipping, który był chyba najmniej lubiany przez każdego, czyli wyrzucamy nogi do przodu. Uwaga, teraz podskakujemy delikatnie na macie i co jakiś czas, co parę podskoków mocno wyrzucamy nogi w górę. Tak jakbyście chcieli przeskoczyć nad niewidzialną przeszkodą. Wysoko, wysoko rozgrzewamy stawy skokowe, kolana. Tak. I bardzo ważna jest też rozgrzewka korpusu, także wprowadzamy ruch obrotowy korpusu.
In tune to the we are in tune.
Ręce, przód, tył, wymachy, biodra. Wykonajcie te ćwiczenia troszeczkę dłużej niż ja je pokazuję, ponieważ ja Wam pokazuję przykładową rozgrzewkę, także rozwińcie ją sobie o parę minut więcej, tak żebyście na pewno poczuli, że jesteście dobrze rozgrzani. Jeżeli chcecie, to tak jak ja zalecałam, ubierzcie ogrzewacze na kolana, ciepłe skarpetki, bluzę, która jeszcze dodatkowo podniesie temperaturę Waszego ciała.
Teraz mocno biodra podciągnięte do przodu, mocno miednica podciągnięta, szeroko nogi ze stopami wykręconymi na zewnątrz, ale stopy wykręcone na zewnątrz wykręcają całą nogę od kolana i od biodra do boku, tak żeby wasza noga się w stawie mocno odkręciła. I schodzimy jak najniżej, opierając się łokciami o kolana. To ćwiczenie jest trudne, także bardzo powoli wykonujcie je, bo tutaj musimy pracować mocno nad rozciągnięciem już nóg od wewnętrznej strony, tak żeby kolana nam nie uciekały do środka. To jest ważne, bardzo ważne, pilnujcie tego, żeby kolana nie uciekały do środka, żeby nic się nie stało w nam w rzepkę. Podnosimy delikatnie piętę raz jednej, raz drugiej nogi i teraz fajnie nam ćwiczą i pośladki, i uda, i łydki. Dodatkowo oczywiście ćwiczą nam fantastycznie kostki. To jest jedno z ćwiczeń, które często używa się na jazzie, na balecie, żeby wzmocnić staw skokowy. Powoli nogi ściągamy razem, jesteśmy w skłonie. To ćwiczenie rozciągające bardzo dobrze znacie z naszej części rozciągania, są rozciąganie. Schylamy się, próbując wysprostować całkowicie nogi i kolana. I pamiętajcie, tak jak już mówiłam kiedyś, schylajcie się w miednicę, a nie ciągnąc od pleców. Zalecam Wam w ogóle przed rozpoczęciem ćwiczeń z wyzwania so szpagat zrobić najpierw pierwszą i drugą część naszego so rozciągania, ponieważ wtedy będę już na sto procent pewna, że macie fajnie rozgrzane ciało, fajnie rozciągnięte ciało na całej, całej, całej jego powierzchni, żeby zacząć robić troszeczkę mocniejsze i trudniejsze rozciągania.
Yeah. If we do these things when the tree is green, oh please.
Uwaga, wstajemy i ruszamy do działania. Wyzwanie so szpagat.
Deep in the unseen is
Pierwsze ćwiczenie. Schodzimy i odstawiam jedną nogę do boku. Bardzo ważne jest to, żeby była jak najprostsza. Uważajcie na kolano drugiej nogi zgiętej, tak żeby było Wam wygodnie, nie od-, żebyście nie odczuwali żadnego bólu. Stopa nogi, na której siedzimy, najlepiej, żeby była skierowana na zewnątrz. Druga noga, próbujemy wyprostować ją jak najmocniej, jak najmocniej doprostować kolano. Stopa tej wyprostowanej nogi powinna być flex albo point, w zależności od tego, jakie naciągnięcie chcecie uzyskać.
the signals come from the P A Ts. Drunk
Zmiana nogi.
Pamiętajcie, korpus jest delikatnie cały czas do przodu pochylony.
Um, we are all the angels that gon' come if we do these things when the tree is green.
Możemy zrobić point i odgiąć troszeczkę tą nogę, odciągnąć ją w kierunku naszych pośladków. O, a teraz uwaga, przechodzimy z nogi na nogę. To jest świetne ćwiczenie na wzmocnienie ud, na wzmocnienie naszych kolan również. Jak trenowałam siatkówkę dziewięć lat, to był podstawowy element naszej rozgrzewki. Tylko bardzo powoli, na samym początku. Pamiętajcie, żeby wypchnięcie wychodziło z pięty i z łydki. I nisko. Nie wstajemy wysoko, tylko trzymamy się cały czas jak najniżej. A korpus mamy pochylony do przodu, ponieważ tutaj bardzo łatwo jest stracić równowagę. A jeżeli już utrzymacie tę równowagę, to stabilizatory pięknie tutaj pracują. To jest jedno z ćwiczeń wzmacniających uda, ale teraz dalej już przechodzimy do rozciągania. Noga z przodu zgięta, kolano nad piętą, noga z tyłu wyprostowana, ale uwaga, biodro musimy mieć odkręcone, przekręcone do dołu. Nie możemy otwierać biodra. Tak musicie zrobić, żeby kolano było do ziemi, a pięta w kierunku sufitu. Nie wolno Wam otworzyć biodra, ponieważ wtedy to mamy zupełnie inne ćwiczenie. I wspinamy się na kolano, opierając tułów na kolanie, to wtedy troszeczkę mocniej ciężarem ciała pracujemy nad rozciągnięciem tylnej nogi.
We are already psychically in tune to the stars. We are already
Zmiana nogi. Dokładnie to samo. Przednia noga zgięta, kolano nad piętą. Nie opuszczamy tylnej nogi na kolano. To już jest za nami. Słuchajcie, to już jest poziom dalej, więc teraz musimy troszeczkę sobie to utrudnić. Opieramy się na kolanie i tak jak mówiłam, pamiętajcie o tym, żeby tylnia noga była całkowicie wyprostowana, kolano do ziemi, pięta do sufitu
the key that will open up all eyes if we do these things when the tree is
i biodro nie otwarte, tylko ściągnięte do środka. Tak jest, oddychajcie. Oddychajcie, brzuch napięty cały czas, głęboki oddech regularny. I powoli schodzimy do środka. Dobra, teraz klękamy na prawej nodze, troszeczkę odciągając ją w tył. Połóżcie kolano tak, żeby noga opierała się nad naszym kolanem, a nie bezpośrednio na rzepce. Stopę nie na palcach trzymajcie, tylko na podbiciu, na płasko.
Przednia noga jest zgięta, tak żeby kolano było nad naszą piętą. Opieramy się i mocno naciągamy teraz całą linię od boku poprzez linię naszego biodra, ud, aż do samych palców. Znowu biodra muszą być zamknięte. Zamykajcie biodro, nie trzymajcie go otwartego. Zamykamy to biodro, brzuch napięty, wtedy odciążamy mięśnie naszych pleców i opieramy się na nodze przedniej oraz na tylnej, która nam się coraz mocniej rozjeżdża. Bardzo delikatnie podpierajcie się rękoma, tak żeby na samym początku nie używać całego ciężaru swojego ciała do rozciągnięcia tylnej nogi i pamiętajcie o tym, żeby oddychać. To jest bardzo ważna rzecz. Oddech w rozciąganiu to jest podstawa. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Czujecie, jak się rozciąga cały bok. Pośladki również mocno pracują. Wspierajcie się mocno na rękach, tak żeby nie upaść. I uwaga, wstajemy. Powoli bardzo. Opieramy się znowu na prawej nodze na kolanie i prostujemy lewą nogę z przodu. Będziemy mocno prostować kolano, brzuch wciągnięty, biodro znowu nie odwodzone do boku, tylko ściągnięte do przodu. Cały czas trzymajcie biodra, biodra równolegle. Będziemy rozciągać tylnią część naszej przedniej nogi. Kolano mocno wyprostowane i próbujemy złapać za palce. Lekko dociskając cały czas nasze kolano. Noga praktycznie nie pracuje, jeżeli te palce są naciągnięte, dlatego próbujemy je podciągnąć na tak zwany flex i przytrzymywać. Znowu wspierajcie się na ręce, żeby nie obciążać tej nogi, która pracuje na rozciągnięciu całym ciężarem swojego ciała. Jeżeli chcecie zrobić tak, jak ja teraz to robię, czyli oprzeć się na kolanie i podciągnąć palce, to tylko wtedy, jeżeli czujecie, że to rozciągnięcie nogi jest wystarczająco mocne, a tak to się wspierajcie cały czas jedną ręką o podłogę. Zmiana nogi, zmiana strony i powtarzamy dokładnie te same ćwiczenia. Pamiętajcie, jeżeli się rozciągamy, rozciągamy się symetrycznie. Nigdy nie rozciągajcie tylko jednej strony. I znowu przednia noga zgięta, kolano nad piętą, tylnia noga wyprostowana, opieramy ją nad kolanem o matę, kładziemy stopę na podbiciu, wspieramy się jedną ręką, tak żeby nie upaść, biodra dociągnięte i oddychajcie, oddychajcie i tak delikatnie próbujcie coraz dalej tą nogą wychodzić do tyłu, żeby ją naciągać na całej długości, ale dodatkowo naciągamy również nasze całe ciało. Oddychajcie głęboko.
Following the medicine of the otter, women's healing wisdom, sensibility without suspicion, guidance in revealing one's talents. We could all be very balanced.
Ok, podnosimy się.
I to samo, co było jeszcze przed chwilą na drugą nogę. Klękamy, biodra równolegle, nie odciągnięte do boku, tylko do przodu. Przednia noga wyprostowana, kolano wyprostowane, naciągnięte palce i rozciągamy przednią nogę.
In tune to the stars.
Delikatnie, biodra ściągnięte. Nie puszczajcie bioder, trzymajcie cały czas napięty brzuch. Jak popatrzycie w tylnie lustro, widzicie, gdzie pokazuje, że się rozciąga nasza noga. Bardzo mocno rozciągają nam się jej boczna strona. Także bardzo powoli, bardzo delikatnie rozciągajcie coraz mocniej i nasz korpus też powinien być w linii równoległej do naszych bioder oraz do nóg, w kierunku nóg. Czyli nasze ciało tak troszeczkę tworzy prostokąt. Oddychajcie, przytrzymujcie się z boku, jeżeli czujecie, że za mocno by się naciągało, gdybyście użyli całego ciężaru ciała. I powoli wstajemy i to jest koniec naszej pierwszej części. Powodzenia, trzymam kciuki, dajcie znać, jak Wam idzie. I pamiętajcie o tym, że mamy nasz hashtag wyzwanie so szpagat, pod którym możecie tagować na Instagramie oraz na Facebooku i będziemy sprawdzać, jak Wam idzie. Powodzenia, cześć!